Pojazd D. Dzieci I. Integracja A. Atrakcje E. Tablet. Tablet tutaj chyba raczej nie pasuje. Podczas podróży z dziećmi proponuję tablet odłożyć na bok. W to miejsce wraz z OTOMOTO proponujemy coś specjalnego. Prawdziwe gry Trasoumilacze. Jedną z nich jest słowne domino. Mówicie słowa, a każde kolejne powinno się zaczynać od ostatniej litery poprzedniego. Na przykład odjazd D. Droga A. Arbuz. <laughs> Grać możecie w dowolnej kolejności ustalonej albo kto szybciej zgadnie. Jedno jest ważne, żeby nie powtarzały się słowa, bo wtedy to jest skucha. Zatem tablety odstawiamy, a z dziećmi gramy. Więcej gier znajdziecie na kanałach OTOMOTO. A ja życzę Wam wspaniałych wakacji rodzinnych i zapraszam w podróż z Trasoumilaczami od OTOMOTO.